Hej, siemano, z tej strony Kaktus Games i jak widzicie, powróciłem do Fortnite'a właśnie przed chwilą tutaj. Właśnie teraz jestem na laboratorium bojowe. Dzisiaj odcinek bardzo, bardzo, bardzo późno. To dlatego, że po prostu byłem na obozie i dopiero teraz wróciłem z obozu. Dzisiaj macie odcinek o dwudziestej trzeciej, spoko. Jak wam się będzie nudziło w nocy, to po kaktusa. Um, Jesteśmy na laboratorium bojowym, co prawda. I długo nie grałem, więc po, popatrzcie, ile tu się zmieniło! Po prostu jestem w takim szoku. Patrzcie, mamy tutaj mm, te, jak one się nazywały. Mm, się nie mogę nauczyć. Mm, dobra, nie pamiętam, ale tu mamy te śrubone szuwary i tam dzisiaj sobie polecimy. I na pewno dzisiaj polecimy na rekina oraz Atlantydę i na Potne Piaski, ponieważ to zupełnie inaczej wygląda po prostu. No, ja jestem mega pozytywnie nastawiona do tej gry. No, moim zdaniem jest to teraz mm, Fortnite bardzo się mega zmienił. Um, I w ogóle, widzowie, na moim kanale pojawiły się e, intra, e, które możecie sobie pobrać i normalnie je używać do filmu. Nie wiem, trochę amatorka. Tylko mówię, że jeżeli byście chcieli, to jak najbardziej nie będą za to prawa autorskie. I po prostu jak najbardziej się zgadzam, więc mm, spoko. E, gram na laboratorium bojowe tylko dlatego, że po prostu wiecie, jest to świeża sprawa i wiele osób właśnie teraz pewnie włączyło Fortnite'a. Mm, no i umówmy się, że będą właśnie e, grały teraz na, w ogóle patrzcie, jaka czaszka. Będą właśnie, umówmy się, grały na tym. Mm, mamy już lamę pierwszą. Właśnie będą grały, no i nie, nie, chcąc wam jakby pokazać tą mapę, jeżeli ktoś nie gra w Forta, właśnie odpaliłem dla was to laboratorium bojowe. Tutaj, jeżeli chodzi o te, jak to się nazywa, nie wiem, Paskudna przystań chyba. Tak, paskudna, jeżeli chodzi o paskudną przystań, no to ja jestem pozytywnie mm, nastawiony i już jakby jedną z głowy. Zabraknie nam pewnie. Ale mamy w sumie... Mm, Okej. Na obozie było bardzo fajnie, macie re relację mm, z obozu. Ha, idziemy pod drzewko. Macie wszystko, relacje i wszystko macie. To ja nie wiem, czemu mi się nie odblokowała ta miejscówka. A powinna. Dobra, drzewko jest zniszczone. I jeszcze raz ja bym tutaj coś zrobił, bo ja chcę po prostu odblokować, żeby to było napisane, bo ja zawsze, ja zapomnę tej paskudnej przystani, że to się tak nazywa. Musimy chyba przejść całą paskudną przystań. To się szybko robi. Um, No i co, zostawcie suba, a tak by the way, nowa emotka. Możecie pytać pewnie, skąd ją mam, skoro byłem na obozie. Na szczęście mam mamę i moja mama co zrobiła? Weszła do Fortnite'a. Ja ją nakierowałem wszystko co i jak. Czekajcie, bo mi się coś tu... Dobra. Moja mama weszła do Fortnite'a i po prostu odebrała. Więc ja się cieszę, że mam tą emotkę, bo gdybym wtedy nie wszedł, to bym nie miał. Bo dzisiaj chyba jest szóstego sierpnia, jeżeli się nie mylę. Tu trzeba... I czemu nie ma tej paskudnej przystani tutaj napisanej, że to jest paskudna przystań? Bo to jest paskudna przystań, mówię wam. Nie rozumiem tego. Naprawdę. Puść. Świetnie. Dobra, ja nie wnikam. Muszę się nauczyć, że to jest paskudna przystań. Może kiedyś jeszcze tu przylecę, to wtedy tutaj podejdę. Że tak powiem. <clears throat> Dobra. I lecimy. Fajnie było, gdyby to odblokowało. Bo nie odblokowuję nadal dać są. Moim zdaniem, jakby byliśmy tu ostatnio na odcinku, a byliśmy, chyba. Bo byłem poza odcinkiem, po prostu. A może rekin będzie sobie wezmę. Mamy tutaj, co to za broń? Okej. O, pewnie, że biorę to. Mam wszystko to wszystko, co chciałem. To jest złe, tego nie chcemy. Się wywalam to, bo to jeszcze przez przypadek żyje i będzie w typu. Tak, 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 dobra. Uciekamy z tej paskudnej przystani. Nie podoba mi się, szczerze. Dużo jest ładniejszych miejscówek.
Gdzie my się tu zaczęliśmy budować? Tu, dobra. <clears throat> Okej. Tylko tam jest na dole chyba lama. Albo dobra, weźmy sobie panel skokowy z tamtej. Mm, Okej, no i lecimy właśnie po łódkę i rzeką dopłyniemy do... <clears throat> W ogóle patrzcie, mam nowe, ma nowe malowanie na broń. Ym, I tam stamtąd poleci- popłyniemy sobie na siorbane szuwary. I z siorbanych szuwarów tam już w miejsce, gdzie będzie Atlantyda oraz, oraz do rekinka. No więc taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie suba na mm, moim kanale oraz lajka pod tym odcinkiem, a będzie mi naprawdę bardzo miło. Wbijajcie również na mojego Instagrama lak podłoga y official oraz, uwaga, zielona palma. Tak, zmieniłem nazwę Instagrama z jednego, jedynego, jedynego powodu. Powód jest mianowicie mm, taki, że zapomniałem już, która to ściana. Mm, powód jest y, taki, mm, że na obozie, już wiecie, że mam zielone włosy, mówili na mnie drzewo albo palma. No i po prostu mój kolega co właśnie zmienił Insta, więc ja pomyślałem, że nie będę gorszy i też się zmienię. No i się zmieniłem. No i taki na tydzień nazwę zaraz, niedługo zmienię, więc to wiecie. Chill, chill. Mm, już Jezu, zapomniałem sterowania. Słuchajcie. Mm, Okej, to jest gdzieś łódka pewnie. To na pewno tu była gdzieś łódka, gdzieś kiedyś coś jakoś. A, tam jest, dobra. Też jestem ślepy. Mm, więc my lecimy do łódki i skoro to jest lama, to czemu by nie? Czy to była druga lama? Patrzcie, jak blisko lama, ale to jest laboratorium, bo ja tutaj jest naprawdę dużo lam. Tylko biorę panel skokowy, bo tu nie żadnej broni z lam nigdy nie wypada. Mm, biorę drugą lamę. Okej, tutaj z niej również biorę tylko panel skokowy. I to też się może przydać. Okej. O, oj, patrzcie, jakie loty, jakie wysokie loty kaktusa.
Dobra. No i teraz tylko rzeką dopłynąć tu. Jaka byłaby najszybsza trasa? Jeżeli chcemy tędy, to dopłyńmy tutaj. Najlepsze rozwiązanie. No i ahoj, przygoda przez rzekę. Kiedyś jak była ta mapa strasznie zalana, to ja pamiętam, że tutaj się prawie non-stop pływało, a teraz to w ogóle patrzcie, no. Tylko rzeka została, no i już nie mogę się doczekać końcowej wersji aktualizacji mapy. Nie sprintuję, bo to nie ma sensu. Tak jeszcze się stracę równowagę jestem, no i polecę, więc to naprawdę nie ma sensu. I tego nie robimy. Lata w drzewie. Super. Możecie pisać, czy lubicie Fortnite, ja na przykład mega lubię. I przypominam wam o giveawayu na dokładnie sto subskrypcji. Jest to giveaway, w którym macie do zgarnięcia G T A pięć na konsolę PlayStation cztery. Warunki są proste. Wystarczy, że zostawicie pod najbliższym pod najbliższym, najnowszym odcinkiem po wbiciu od razu sto subskrypcji na moim kanale i dwadzieścia cztery godziny później na moim Instagramie, który wtedy będzie się nazywał D podłoga kaktus. Będziecie mieli live'a, na którym wyłonimy zwycięzcę, więc warto wziąć udział do zgarnięcia gierka. No, zakładam, że mało osób weźmie. Patrzcie, Hydro szesnaście, tutaj gdzie robiliśmy ten challenge, również jest już prawie całe odsłonięte, więc jeszcze tylko, więc jeszcze tylko jedno opadnięcie wody, czyli to jest pewnie jutro chyba, o dziewiątej, czyli niedługo. Tu, tutaj siorbane szuwary również są już całe odsłonięte, osiem lat, po prostu to jest fajne. I czemu tutaj mi się tu nigdzie nie... Albo ja muszę chyba to na solówie odkrywać. Hydro szesnaście widzicie nie jest miejscówą. Jeszcze. Um, tu siorbane widzimy, że są mocno odświeżone, ale jeszcze tutaj polecimy, bo tego nie kojarzę, tej miejscówki. W ogóle się tyle pozmieniało, że to szok normalnie, jestem zaskoczony. No jutro będzie odcinek o giveawayu.
Tutaj jak widzimy już będzie niedługo, jeszcze na aktualizacja i siorbane powrócą. Fajnie było, gdyby mokre moczary powróciły. Co prawda nie, nie, nigdy nie miałem okazji na nich pograć, ale słyszałem od wielu osób, że były naprawdę fajne. I teraz nie chcę wam mm, przypadkiem źle powiedzieć, ale nie wiem od kogo, ale powiem wam tylko tyle, że od jednej osoby mm, dowiedziałem się, że dokładnie nie będzie już zalewu zastoju. Ale uwaga, wy się będziecie cieszyć. Znaczy ja nie miałem okazji się cieszyć tym. Ale wy będziecie się cieszyć, bo zamiast zalewu zastoju powstanie tam wykrzywiona wieża. Ja pierniczę. Gdyby mnie ktoś tutaj postawił przed obozem i teraz, to ja bym w życiu nie poznał, w życiu bym nie powiedział, że to są potne, no może po tym hotelu, ale po tych domkach w życiu bym nie powiedział, że to są potne piaski. Zmieniło się fest, mm, oczywiście bardzo pozytywnie. Mm, jak już mówiłem, teraz potne piaski są moim zdaniem ładniejsze, ale takich potnych piasków nie znałem. Jest jakaś śniutka woda w ogóle. Mamy Atlantydę. I w zasadzie to jest, bo to będzie moja ulubiona miejscówka. Po tym, co tutaj widać, to będzie moja ulubiona miejscówka. No i po prostu... Co to jest tu na niebie? Ale nieważne. Nieważne, to się kiedyś zajmiemy tym. Patrzcie. Tu się wyłania moja ulubiona miejscówka. Nie mogę się już doczekać, kiedy będę mógł zagrać dokładnie w tym miejscu. Tutaj coś mamy. I co to jest? To wygląda jak jakieś ruiny samolotu? Tak wygląda. Okej. Okay. Co, zastanawia mnie to, co to, to, to na niebie jest, ale to zaraz podlecimy. I patrzcie! Rekin jest już odsłonięty prawie. Takiego rekina również nie było. Okej. Pierwszy raz powiem jestem w rekinie. Naprawdę. Znaczy, no nie pierwszy, ale w takim, w takim stanie rekina. W sensie w takim, że już normalnie da się wejść do sejfu, bo oglądałem dużo youtuberów w czasie obozu. Wiem, że da się wejść do sejfu. Wiem, gdzie jest ten sejf. Powiem wam, że polubiłem tego rekina, naprawdę. Wcześniej jakoś tak... Może dlatego, że go po prostu nie znałem, nie? Ale patrzcie, mamy już tutaj safe. Normalnie wszystko da się wejść.
Ja jestem pozytywnie zaskoczony tą aktualizacją. Jeszcze raz zaraz wybierzemy się na Atlantydę, ponieważ no, Atlantyda to jest coś, no. Umówmy się, dużo osób czeka na to, na tą miejscówkę. Dobra. Ja jestem mega pozajarany po prostu. To jest najlepsza gra na świecie. Więc jak widzicie, jesteśmy tu, dokładnie na tym miejscu. Doczekaliśmy się wreszcie do momentu, gdy możemy tutaj grać. Jeszcze niecały tydzień temu, w zasadzie już, no jeszcze nie cały, bo teraz jeszcze jutro będzie cały tydzień. Cały tydzień temu nawet nie było jeszcze safe w tym rekinie. No, normalnie nie dało się normalnie wejść. A teraz, no teraz co? Jesteśmy na rekinie. Pokazuję wam całą mapę. No i jest po prostu cudownie, więc jeżeli spodobał wam się ten odcinek, oczywiście koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić naprawdę żadnego mojego odcinka, bo zauważyłem, że sporo ostatnio randomów mnie subskrybuje i wszystkim tym osobom bardzo dziękuję z całego serca. Dzięki jeszcze raz za oglądanie tego odcinka, zostawcie suba na moim kanale oraz lajka i do następnego który, odcinka, który będzie jutro. Cześć!